Limitowana edycja, tylko dzisiaj zamawiając płytę kamerzysty, opaska o wartości 15 zł gratis. Zamów już teraz na kamerzysta.store. Link w opisie.
Te modelki zrobią wszystko, by na chwilę stanąć blisko.
Witam Państwa bardzo serdecznie, jestem kamerzysta. Dzisiaj nadszedł wielki, ale to wielki dzień dla mnie, bo w końcu pojedziemy kupić moje nowe auto. Tak, dokładnie, nie przesłyszeliście się, pojedziemy kupić. Nie wypożyczyć, tylko kupić moje nowe auto, bo jak wiecie, do tej pory auta wypożyczałem ze względu na to, że po prostu chciałem przetestować dużą gamę możliwości, chciałem wybrać swoje wymarzone auto i wydaje mi się, że takie wymarzone auto właśnie wybrałem. Zresztą zabawa w wypożyczanie aut jest po prostu zbyt droga, zbyt kosztowna, bo jeżeli kupię je, to wyjdzie to jakoś 3 albo 4 razy taniej niż miałbym cały czas wypożyczać auta. Naprawdę wypożyczenie takiego BMW czy wypożyczenie takiego Mercedesa to koszt około 6-7 tysięcy miesięcznie, także jest to totalnie nieopłacalna zabawa. Lepiej kupić takie auto. No i cóż, w dzisiejszym odcinku zobaczycie również reakcję całego składu na to auto. Wezmę jedną osobę, która pojedzie ze mną dokonać zakupu. Auto nie jest wprawdzie nowe, bo ma przejechane 5000 km, no ale jest to praktycznie nowa furka, także no cóż, ja nie mogę się doczekać, nie wiem jak wy. Jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk kliknij tam na dole i dołącz do naszego kanału, żeby być z nami na bieżąco, żeby nie ominąć żadnego filmu. A mi nie pozostaje nic innego, jak zaprosić Państwa do oglądania. Dobra, to kto jedzie ze mną po furkę?
Ja ci wyczyszczę felunię na błysk, nie?
Co?
Mua. Bo tutaj brudne drogi i felgi ci się ubrudzą wszystko. Dobra, idź.
Kto chce jechać?
Ja.
Dobra, to co, jedziemy, tak?
Ja jadę, no proszę, no.
Dobra, Kamuś, jedziemy?
Ja chcę jechać.
No dlaczego ty?
No bo ja ci wyczyszczę całe.
Dobra, kto chce jechać?
Ja, ale mówię, że ja. No pytasz się, to ja mówię.
Dobra, grajcie papier, kamień, nożyce, zwycięzca przed domem.
Ale ja nie będę się kłócił.
W czasie jak oni losują, możecie wbić na sklep Kamerzysta Store. Naprawdę fajne, ale to fajne bluzy, golfy. Kolekcja jest naprawdę super i niedługo wychodzi nasza druga kolekcja Basic.
To wygrałeś, no. No proszę cię, no weź.
Kto wygrał?
No kurde, jak zwykle ty debil ma szczęście, nie?
No dobra, to co, jedziemy, dredziarz, tak?
No ale ty nie dasz mi porozmawiać nawet nic. Dobra, to ci zapłacę, chcesz?
Ale za co mu chcesz zapłacić?
No za to, żebyś jechał. No nieważne, dobra, chcesz? No masz.
Zostaw mnie, człowieku, odejdź ode mnie.
Masz!
Nie chcę, no nie chcę na siłę nic nie będę robił.
Wiesz, wiesz. Ale będziesz miał...
Ale ja chciałem tak sobie pojechać, no co?
No nie, ja chcę jechać, no nie rozumiesz?
Ile ty tu masz pieniędzy? Dobra, ty jesteś nienormalny.
Nie wiem, no.
Zaraz wrócimy, zaraz pojedziemy razem. Poczekaj chwilę, opamiętaj się, człowieku. Zaraz wrócimy, zajmie to chwilę. Zaraz będziemy. Zaraz wrócimy, spokojnie, poczekaj na nas.
Co ty się tak przejmujesz tym?
Co? No nie obrażaj się, no zaraz wrócimy, no spokojnie, zaraz jesteśmy. Człowieku, opamiętaj się. On jest jakiś nie do ogarnięcia.
Dobra, dawaj, lecimy. Dawaj do Audicy i lecimy. To co, dredziasty, lecimy. Czeka nas całkiem spora droga, było 250 km po auto.
Dobra, ale chwila, chwila, chwila. Co to jest za auto?
No zobaczysz.
I jakie?
Zobaczysz, szybkie.
Szybkie, tak?
Szybkie, ładne, małe, zwinne. Tyle ci powinno wystarczyć.
Mhm.
Nie będziesz zawiedzony.
Zwinne.
Gwarantuję ci, że nie będziesz zawiedzony. Ma fajną, fajną, fajną nalepkę z tyłu klapy.
Nie? Dobra, nalepka akurat mało mnie interesuje. Liczy się szybkość, tak? I prędkość. No dobra, ja już się nie mogę doczekać, No zobaczymy, co ty tam dla nas przygotowałeś.
No to co, my jedziemy do miejscowości oddalonej o 250 km stąd i widzimy się z wami już za chwilę. Dla nas to będzie dłuższa chwila. Jesteśmy już po zakupie, niestety właściciel nie chciał, żebyśmy go nagrywali, ale auto stoi tuż po mojej prawej stronie, jest naprawdę takie. Dredziarz coś taki jest zmarnowany, nie wiem dlaczego. Zaraz mi wytłumaczysz, dlaczego jesteś tak zmarnowany.
No jestem zmarnowany.
Ale przelecieliśmy kawałek tym autkiem, wróciliśmy na miejsce i jest to naprawdę kot, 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 kot. Dobra, dredziarz. Twoja chwila zapomnienia, no. Jak oceniasz tą furę?
Źle jest. Myślałem, że co innego będzie.
To znaczy?
Korwetta miała być, Ferrari.
Ale to jest dwuosobowe.
Tak planowaliśmy. No i co z tego, że dwuosobowe? Na nas by starczyło, tak? Na ciebie i na mnie. Zobacz, pomieścimy się, co z tego? To nie jest takie szybkie.
Jak to ma 300, ponad 300 koni, człowieku. Człowieku, to jest zajebista fura. Wypieprzona fura, AMG.
Mieliśmy kupić, to jest na stałe! Rozumiesz? Na stałe! To nie jest, że sobie wypożyczyliśmy. Będziemy tym jeździć, to jest nasze! To jest nasze!
To jest AMG!
No i co z tego, że AMG? AMG jest w lepszych wersjach, w innych samochodach.
Ale AMG, no człowieku, zobacz, jak hamulce strzelają.
Ale to jest nasze, rozumiesz? To jest nasz samochód! Na stałe!
No i co w związku z tym?
Liczyłem na coś więcej! Liczyłem na coś więcej, myślałem, że to będzie jakiś potwór, król jazdy. A to kosztuje 200 tysięcy!
Nie 200 tysięcy, dredziarz. 200 tysięcy to używane kosztuje.
No dobrze, ale jakbym chciał, to bym kupił za 200 tysięcy!
No bez przesady, no nówka sztuka kosztuje 300 koła.
Nie wiem, co mam ci powiedzieć. Naprawdę liczyłem na tą korwetę. Miało być 650 koni, rozumiesz? 650 koni. Wiesz, ile to jest 650 koni? To nie ma tyle. To nie ma, to nie osiąga takich prędkości.
Ale dredziarz, Korwetta tak w środku nie wygląda jak to. Pokazać ci, jak wygląda to w środku?
Ale już mieliśmy taki samochód. No, podobny, niczym się nie różni prawie od tamtego. Jezu, no to przecież to jest to samo. Znowu kupujesz to samo, no. Mieliśmy CLA podobne, w środku było prawie identyczne.
Nie pierdziel, dredziarz, w środku wygląda
Nie, w środku było prawie identyczne CLA, co mieliśmy i to jest prawie takie same.
Słuchaj.
Znowu kupujesz coś podobnego. Dobra, nie chcę cię słuchać.
Nie rozumiem totalnie jego reakcji. Moim zdaniem fura jest totalnie odstrzelona. Jest naprawdę zajebista, ma czerwone pasy. No w ogóle, no zajebista fura. No jak na takie auto do śmigania.
Dobra, przewieź mnie i będzie git. Wsiadamy, jedziemy stąd, z tej wiochy. Przejedź mnie parę razy i będzie dobrze i uznajmy, że...
Jak na takie auto do śmigania na co dzień, wydaje mi się, że nic lepszego nie było.
No tak, no tak.
Dredziarz by tutaj chciał nie wiadomo co, Ferrari, Ferrari.
Miało być, miało być, miało stać, miałoby być, a nie ma, no.
No ale zobacz, to auto prezentuje się naprawdę, ale to naprawdę dobrze. W środku kokpit AMG.
Ale już to było! Ja już to przerabiałem 10 razy. Znam na pamięć wszystkie te przyciski, tą kierownicę, te błyskotki, wszystko na pamięć, no.
No to właśnie chyba dlatego dobrze.
I znowu to samo. Myślałem, że teraz poleci jakiś powiew świeżości, a tu jest to samo.
Dlatego testowałem te auta, żeby kupić jedno, te, które będzie mi się podobać, no. No Jest, dredziarz, nie
Dobra. Dobra, przewieź mnie i będzie dobrze, no. No co mam ci powiedzieć? Przewieź mnie parę razy, pojeździmy, może się przekonam, no. Dobra, no to zobaczymy, co to potrafi, co to cacko potrafi.
Poczekaj, wyjadę tylko na taką prostszą drogę.
Wyjedźmy na prostszą drogę, no i zobaczymy. No, mam nadzieję, że że będzie dobrze.
Słyszysz, jak strzela?
Słyszę, słyszę, popcorn.
Słuchaj.
Nie wiem, czy widzowie to słyszą. Popcorn, jakby popcorn się robił. Nie, no dobrze. Słuchaj, zaraz będziemy mieli prostą drogę. O, dobra, zobaczymy.
Co, jesteś gotowy?
3, 2, 1. Zbiera się, zbiera się, no. Zbiera się.
Co, już nie taki niezadowolony?
Zbiera się, no. Czekaj, jedź, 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 jedź jeszcze. Nie, ładnie chodzi, ładnie chodzi. Nie wiem, czy to widzicie, ale dobra, ładnie, leci, leci to.
No leci, leci, to naprawdę leci.
Jak, o Jezu, kamera by mi wypadła.
4,3 sekundy do setki, 4, przepraszam, 2, bo jest trochę podrasowane, więc 4,2 sekundy do setki, no zapierdala.
Trzeba uważać, bo można się tym szybko no bo to jednak lata i no, ja jestem zadowolony, nie? Jeśli chodzi o to auto, będziemy nakręcać tej relacje. O, ale leci, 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 zbiera się, zbiera się. Dobra, to ja może zacznę nagrywać już po prostu drogę, co? Żeby teraz widzowie zobaczyli, jak to mniej więcej wygląda. Uważaj na dziury, nie? Oj, oj. Ładnie, co? Leci to, leci, fajnie to wygląda, nie? I wcina w fotel ostro.
I wcina też, jeżeli chodzi stricte o zużycie, bo ponad ile mamy teraz? 16,6, ale przy takiej jeździe to wydaje mi się, że coś około 35-40 litrów. Dobra, jesteśmy już pod chatą, oni są już w środku, pewnie widzieli, także weź zadzwoń do nich, powiedz im, żeby weszli do chaty i zaczynamy. Podjeżdżamy pod chatę. No dobra, trzeba zobaczyć reakcję. Auto już stoi, ale czekaj, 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 niech poczekaj na wszystkich.
Gdzie? Jakie? Na co?
No na reakcję. Autko już przyjechało, gdzie jest Karinka?
Na górze.
Karina!
Za chwilę przyjdzie, bo robi potrzebę.
Aha, dobra.
To my już możemy je zobaczyć.
Nie no, poczekajcie na... Albo dobra, idźcie zobaczyć, Karinka zobaczy osobno.
Ale nie chcesz nagrać ich relacji?
No właśnie idę.
Ojej. Ale bestia.
Ile to ma pod machą?
Ile pod machą? Ponad 300 koni. I jest bardzo leciutkie.
Mogę się przejechać?
Nie.
Co, to kupiłeś tak już?
No fajnie. Ile on ma, jak mówiłeś?
Kupiłeś tak na zawsze?
Ponad 300 koni, co? No tak na zawsze, no.
Będziemy mieli to na stałe, powiem wam tak.
Szybkie, turbo.
No fura jest w porządku, no ale
Pokaż.
Bajka.
myślałem o czymś innym, ale ja już nic nie mówię.
O, wygląda jak ten twój poprzedni ten Mercedes biały, pamiętasz?
Mariusz, zobacz te rury z tyłu, zobacz te rury.
Ja już nic nie mówię.
Też ma tak w środku.
Podobny jest, ale ten jest w AMG. Naprawdę jest AMG.
AMG.
Ile to ma koni?
Ponad 300.
Masz kluczyki? Daj się przyjechać.
Nie dawaj go.
Dobrze, okej, w porządku, dam ci się przejechać, jak dasz radę, to zmienić biegi tutaj. Bo ja wiem, chyba zostałem w stacyjce nawet, także możesz go odpalić.
A jaki to problem?
No gwarantuję ci, że tego nie zrobisz.
Nawet ja wiem, jak to zrobić.
Ja pierdzie, ale to wygląda, nie?
No odpal. No dobra, wiesz jak zmienić biegi? Gwarantuję ci, że nie będziesz wiedzieć, co robisz.
Nie, tu gdzieś.
<laughs>
Co się śmiejesz?
Bo nawet ja wiem, jak to zrobić.
Czekaj.
Pewnie zablokowane jest.
O, tu jest coś, tu jest coś. RN, tym chyba, tak? Tym?
No nie trzymaj go tak w niecierpliwości.
O, tym.
Ej, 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 ale musisz z tego, z parkingu zejść. Jezu Chryste, dobra.
Na pewno jesteś pewny?
Nie odpali.
Ja bym mu nie
Ale on nie odpali.
Jedzie.
Nie da rady.
Nie da rady?
Jak się rozpędzi?
Jak nie da rady?
No dobra, ruszył.
Możemy już mu pomachać.
No dobra, ej, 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 ej! Ej, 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 nie tak szybko, tak?
No fajna furka, fajna. No. Liczyłem na coś innego, ale Ale
Ale jest rakieta, nie? jest rakieta, nie? Ale to ryczy jak cholera, nie? Ja pierdolę.
No wydech ma wypasiony, jeśli chodzi o wydech, muszę przyznać, że wydech ma konkretny.
Nie, no jest sztos, nie? Jest sztos.
Ale fajny ma tył, no.
Czyli co, podoba wam się furka, tak?
No, robi robotę.
To kto chce przejechać się pierwszy?
Nie mogłeś mi takiej kupić, a jakąś siódemkę, taką siódemkę, jakąś taką,
Ja druga.
No, taką jakąś.
jakąś...
No jeszcze ma problem, no.
Nie no, do mojej Skody się nie równa, ale do jego Skody nie ma na to żadnych szans.
Chyba słabo kupiłeś, nie?
Weź jakąś jazdę testową czy coś, dawaj tu
Jest dobrze.
Żartuję.
walniemy.
Mercedes, Mercedes.
Dawaj, przewieziesz nas tutaj troszeczkę.
No przewiozę.
Ja już jeździłem,
Chodź szybko.
Dobra, przestań już kręcić
jest fajnie.
Ja chcę z przodu, ja chcę z przodu.
tak tą kamerą, dawaj.
Łe, myślałam, że jakieś lepsze.
Serio?
No przecież to wygląda jak jakiś golf.
Co ty gadasz w ogóle, dziewczyno?
Taki malutki, jakiś taki, nie wiem, kompaktowy. Myślałam, że to będzie duże auto.
Ale to nie jest Golf, to jest Mercedes AMG.
Nie wygląda.
Co, do czego ty porównujesz jakiegoś golfa osranego?
No Mercedes fajny, ale taki...
Patrz, jak w środku wygląda, tak jak ten biały poprzedni.
No może środek jest ładniejszy, nie wiem.
A ty jesteś nienormalna.
W środku to jest...
A co wam się podoba?
To jest bajeczka.
No, jak nie?
Wiesz, ile to ma koni? 300.
Znaczy tak, pasy czerwone plus, to jest plusik za pasy czerwone.
Słyszasz, jak to ryczy? Sportowe, nie?
Jak ty wybrzydzasz, Karina, Jezu.
Wymagająca za dużo
Przepraszam bardzo, no.
Ale to przez ciebie, wiesz o tym?
tyłku ma chyba.
Inaczej, lepsze niż cabrio, to też jest drugi plus. No tak okej, no.
Aha, okej, tak po prostu, tak?
No jak to by się dobrze jeździ? Ja nie jeżdżę, więc wiesz, mi to tam rybka.
Rakieta, no rakieta to nie jest samochód, to jest rakieta.
Dobra, jedziemy się przejechać?
To dawajcie, jedziemy się przejechać.
Ja też?
No tak.
No dobra.
Ja już zajmuję z przodu.
Nie, ja byłem z przodu.
Nie ma opcji, nie ma opcji.
A to może ja usiądę.
Nie ma opcji.
Ja byłem z przodu.
Wszyscy wiedzą, że ja siedzę z przodu, halo, do tyłu.
Ale dzisiaj już dzisiaj nie siedzisz.
Nie będę siedzieć na środku.
Dobra, jesteście gotowi?
Jesteśmy.
O Jezu.
Ojeju, ale naucz się pierw jeździć.
O, ja pierdzielę.
I w końcu kupiłeś szybkie auto.
Ale fajnie, fajnie szarpie.
Jezu, aż się ciarki robią, ty.
Jezu. A, ale nie hamuj to!
Ale
Ojeju.
Dobra, już!
Dawaj, dawaj, dawaj szybciej.
Nie!
Dawaj.
I to podoba się?
Za wolno.
No fajnie się.
Gdzie to było 300 koni?
No jesteśmy w piątkę, jakby nie patrzeć. Weź, Wiolka, ty przesadzasz, powiem ci, przesadzasz, bo...
A to przesadzam.
Dobra, włosy, spadaj!
No ale ja ci nic nie robię.
Idziemy naprawdę, ale to naprawdę szybko, a ty narzekasz.
Nie no, normalnie jak roller coaster.
Dobrze, że to nie jest kabriolet, bo ja na głowy pourywał.
Taki mały, a taki niepozorny, prawda? Kamuś?
Karinka, ty takie lubisz, nie?
Taki kamuś jak twój. <laughs>
Nie, no naprawdę. Z wyglądu to tak niekoniecznie, no ale szybkość, prędkość.
No i jak się podobała przejażdżka?
No bardzo fajnie, ale i tak moim zdaniem <laughs> wygląda jak golf.
W końcu auto, które jest szybkie, porządne, no. Chociaż raz się postarałeś, coś ci się udało.
No ale Mariusz dalej jest smutny, no.
Mariusz się zakochał.
Nie chcesz się zamienić? Też takie chcę.
Ja też chcę.
Co?
Ty się zamknij, tobie się nie należy.
A tobie się należy, tak?
No tak.
Za co?
Za takie właśnie słownictwo, no.
Mi się należy, daj kluczyki.
Przecież nawet prawa jazdy nie masz.
No i co z tego?
No i cóż, tak jak widzieliście, reakcje były takie, jakie były, ale to ze względu na to, że oni jeździli praktycznie wszystkimi autami, dlatego już tak. Gdyby jechali pierwszy raz ze mną, to z pewnością reakcje byłyby zupełnie inne, a ze względu na to, że jeździli już praktycznie wszystkim, no to reakcje były takie, jakie były. W każdym razie furka jest naprawdę, ale to naprawdę potężna, po prostu oni mają już za wysoko postawioną poprzeczkę i tej poprzeczki po prostu ja nie jestem w stanie przeskoczyć. Nie wiem, musiałbym tutaj postawić Bugatti i przewieźć ich Bugatti tymi wioskowymi drogami. W każdym razie, jeżeli odcinek wam się podobał, no to zostawcie lajka, subskrypcję na dole, no i sami ocencie, jak podobała wam się fura, bo moim zdaniem jest naprawdę czadowa. W tej kasie, co za nią dałem, wydaje mi się, że nic lepszego bym nie znalazł. No cóż, chcesz zakończyć odcinek?
Ale dlaczego ja mam zakończyć, jak mi się nie podobało, jestem zawiedziony i...
Ja mogę zakończyć. To mi się podobało, ja mogę zakończyć. No to wraz z Świniaczkiem dziękuję wam za odcinek i widzimy się niedługo.